Założyciel Dubaju, Szejk Rashid, został zapytany o przyszłość swojego kraju. Odpowiedział: mój dziadek jeździł na wielbłądzie, mój ojciec jeździł na wielbłądzie, ja jeżdżę Mercedesem, mój syn jeździ Land Roverem, a mój wnuk będzie jeździł Land Roverem, ale mój prawnuk znowu będzie musiał jeździć na wielbłądzie. Na pytanie dlaczego, wyjaśnił: trudne czasy tworzą silnych ludzi, silni ludzie tworzą łatwe czasy, łatwe czasy tworzą słabych ludzi, a słabi ludzie tworzą trudne czasy. Wielu może tego nie zrozumieć, ale trzeba wychowywać wojowników, a nie pasożyty. Dodatkowo historyczna rzeczywistość pokazuje, że wszystkie wielkie imperia, Persowie, Trojanie, Egipcjanie, Grecy, Rzymianie, a w późniejszych latach Brytyjczycy, wszystkie powstawały i upadały. Nie zostały podbite przez zewnętrznych wrogów, ale gniły od środka. Jak myślisz, w jakich czasach żyjemy teraz? Czy młode pokolenie można zaliczyć do silnych, czy też słabych? Daj znać w komentarzu.
Nie wiem jak wy, ale ja z tym ewidentnie się zgadzam, tylko są jeszcze różne czynniki. Tak samo jak ktoś może powiedzieć, że to imperium na pewno upadnie, tylko pytanie kiedy, kiedy, jak, bo tak samo jak z nami. Ja uważam, że teraz jest bardzo dobry dobrobyt. Wychodziłem z zera, nieraz wyjeżdżałem na zachód pracować, pracowało się ile się dało, odpoczywało się mało i stawało się coraz to silniejszym i, i samodzielnym człowiekiem, bo trzeba było sobie wyprać, trzeba było ugotować. Wiadomo, tylko znowu człowiek B mógł to przepić, tam dużo ludzi na przykład w Holandii, w Anglii albo coś przepijało, przebalowało, no trudno. Wszystko też zależy od nas. My możemy też przekazywać jakąś wiedzę, ale jesteśmy też ludźmi inteligentnymi, możemy sobie przewidzieć, jak nasze życie się potoczy, ponieważ są skutki i przyczyny. Nie zawsze może pójść po waszych planach, ale zawsze możecie też być twardzi. Ja na przykład zauważyłem to, że czym więcej się dorobiłem, jest trudniej, jak macie jakąś wygodę i dobrobyt. Pamiętam, wyremontowałem sobie fajnie dwa pokoje, super łóżko, wszystko ten i tak od razu miałem też to w głowie, że jak macie większy luksus i dobrobyt, to was to zmiękczy. Możecie też automatycznie się utwardzać, tak jak wielu z was chodzi na siłownię, podejmuje jakieś wyzwania, e, nie wiem, zakładacie rodziny, macie kolejne obowiązki i wszystko weryfikuje, jak wam to wyjdzie. Tak samo jak Ameryka próbuje e, cały czas szkolić swoich ludzi, czy na przykład żołnierzy, czy nasze kraje i inne. To jest taki wyścig szczurów. Tylko pamiętajcie, ci, co tu mają dobrobyt, to moim zdaniem, nie wiem jak wy uważacie, trudniej jest się zmusić do tego działania niż ci, co mają cały czas ciężko i muszą walczyć o to i przyzwyczajają się do tego gorszego stanu. Jak oni mają ten gorszy stan, to łatwiej na przykład im wygrywać e, wojny, co widać teraz na, w stosunku ludności do rosyjskiej, do europejskiej. Każdemu na świecie się pogorszyło przez koronawirus i przez wojny i, że tak powiem, gorszy transport albo gorsze środki zaopatrzenia czy, czy linie zaopatrzenia.
Tylko że my już wysiadamy, tak? My już strajkujemy, my to już mamy dość, kurwa, trzeba zmienić ten cały system. A Rosjanie, kurwa, pod butem ich tam trochę trzeba ich przyciść i ten kraj dalej się wiedzie, bo słucham sobie też, że tak powiem, relacji z Rosji, tych żołnierzy, tego wszystkiego, co tam też się dzieje, to ewidentnie oni są twardsi od nas i mogą więcej znieść i żyć na gorszym poziomie. Dlatego te wielkie mocarstwa upadały, a pokonywały ich ci twardsi, słabsi. Ciekawe, czy teraz następuje już ten czas, czy jeszcze nie, bo to nie zawsze też tak wiadomo. Zawsze ten silniejszy może stłamsić tą, tą, tą słabszą rasę i podporządkować ją. Chociaż wielu próbowało, niektórzy bardzo szybko to chcieli robić, tak jak na przykład Józef Stalin albo Hitler ze swoimi ludźmi nie zawsze. Pamiętajcie, wy macie swoje plany i wam niekiedy nie wychodzi i nawet tym u góry, którzy też różne rzeczy sobie planują, też może coś nie wyjść. Tak więc ten świat jest bardzo złożony i nie jest, że tak powiem, jednoobiektywny, jak każdy z was może myśleć i myśli, że on ma rację, chociaż ten myśli tak, a ten tak, a ten tak, ale który tak naprawdę ma rację i które plany się zrealizują, <clears throat> to jest chyba inna bajka. A co wy myślicie? Myślicie jednokierunkowo, czy staracie się myśleć obiektywnie?